Tym filmie pokażę, jak montować jak Cpotworek, czyli jeden z popularniejszych minecraftowych kanałów newsowych. Pewnie niektórzy się zapytają: ej Jonasz, a kto to jest Cpotworek? To już wam mówię, Cpotworek to jeden z lepszych kanałów newsowych. Pierwszym efektem to jest blur albo pikseloza. Często to Cpotworek korzysta, na przykład wezmę sobie jakieś czarne tło i nie wiem, screena tutaj Yoshiego kanału. To się robi w ten sposób, że wchodzi się w efekty, bierzecie taki efekt jak mozaika, macie tutaj zmozaikowane, zmo, zmoza, zmozaikowany swój obrazek czy coś. No i to jest taki pierwszy sposób i on jest dobry. Albo też jeszcze czasem, ale to rzadko, jest blur i to tak samo, tylko że dajecie efekt blura. Kolejnym efektem będzie taka flaga Polski. Ją się robi w ten sposób, że bierzecie flagę Polski, wchodzicie w maskę, dodajecie maskę i bierzecie podział. Najpierw jedziecie tym podziałem tak, żeby tutaj nic nie było widać. Klikacie tutaj ten plusik i macie drugą maskę, obracacie ją i jedziecie tutaj znów, żeby nic, nic nie było widać. Klikacie teraz keyframe w obu maskach, no i po prostu jakiś czas dalej klikacie znów keyframe. To ma jechać wtedy tak po prostu na środek, obie maski mają być wtedy na środku i efekt wygląda w ten sposób. Dobra, jak już mamy to, to można kliknąć na tą flagę Polski, Alt K. I teraz to po prostu jest takie bardziej smooth. Teraz to wygląda w ten sposób. Możecie jeszcze skopiować ten pierwszy keyframe, tak zrobić, że on tak pojawia się i znika. Teraz Wam pokażę, jak robić takie dynamiczne animacje. No jak już macie czarne tło, na przykład, nie wiem, ja sobie zrobiłem przed odcinkiem jakieś screeny różne. Do tego on daje animację popa. Robi się w ten sposób, że jak ustawiłem sobie tutaj skalę na sześćdziesiąt, to klikam keyframe i najpierw ustawiam skalę na jeden, przesuwam się o dziesięć klatek w prawo, ustawiam skalę na sześćdziesiąt pięć, przesuwam się o siedem klatek w prawo i ustawiam skalę na sześćdziesiąt. Wygląda to w ten sposób. Mamy już takie coś, można, można też na to dać efekt mozaiki i po prostu tutaj tak nagle będzie się pojawiał, a więc można wyświetlić też screena tej piosenki, też do tego zrobić animację popa, a więc keyframe, skalę ustawiamy na jeden, przesuwamy się o dziesięć klatek w prawo, skalę ustawiamy na sześćdziesiąt, przesuwamy się o siedem klatek w prawo, skalę ustawiamy na pięćdziesiąt albo pięćdziesiąt pięć i mamy coś takiego. Jak tutaj się to pojawia, to można zrobić, żeby ten pierwszy obrazek albo się znów chował animacją popa, albo żeby zjeżdżał. I zjeżdżanie pokażę Wam, jak zrobić. Klikacie keyframe w pozycji i załóżmy gdzieś tutaj, to już będzie zjeżdżało. Potem Alt K, wchodzicie w Y i robicie do tego animację. I wygląda to w ten sposób.
Można skopiować sobie to pierwsze, co robiliśmy i na przykład dać teraz kanał Yoshiego. I tutaj zamiast, żeby nie dawać znów animacji schodzenia, to będzie animacja znikania, którą robi się tak, że klika się keyframe w kryciu, przesuwa się lekko i krycie ustawia się na zero. Mogę jeszcze raz skopiować ten film, bo już mam zrobiony i wrzucić na to film Yoshiego na przykład. I teraz to wygląda w ten sposób. Do tego można jeszcze dograć głos, a w sumie to się powinno. Klika się tutaj ten mikrofonik. Vito Minecraft nagrał piosenkę, Yoshi wrzucił film z Sagim oraz Dexim. Kolejnym efektem będzie takie rozszerzenie na przykład swojej głowy. Teraz moja głowa jest taka duża, że nie wiadomo co. I to się robi w bardzo prosty sposób. Bierzecie swoje nagranie, ja tutaj przyciszę i klikacie tą opcję, która jest leciutko niżej od skali, równomierne skalowanie, tak się nazywa, i żeby była wyłączona. I teraz robi się to w ten sposób, że klika się keyframe w skali szerokości, lekko dalej, klikacie znów keyframe i rozszerzacie to. I teraz to wygląda w ten sposób. Kolejnym efektem będzie podkreślanie czegoś. Robi się to w ten sposób. Bierzecie sobie czarne tło na przykład. Nie musi być oczywiście czarne, ale ja po prostu już takie mam przyszykowane. No i jakąś część, którą chcecie podkreślić. No ja już znów wezmę tego screena, co wcześniej wziąłem. Jak coś, to nie jest reklama, Vito mi nie zapłacił, a więc Vito, zgłoś się w opisie i mi zapłać. Bierzecie tekst i dajecie tutaj spację. Pewnie się dziwicie, ale teraz się nic podkreślonego nie robi. No nie robi się. Pisz, napisałem tutaj dużo spacji. Teraz zjeżdżam w dół i daję taką opcję jak tło. I te tło załóżmy ustawiam na, no nie wiem, ja tam ustawię sobie na żółty. Teraz trzeba skalę pomniejszyć tego i dopasować do rzeczy, którą chcecie podkreślić. Ja tutaj chcę podkreślić, załóżmy to. Zaznaczacie ten tekst, klikacie Alt plus G i tworzy Wam się klip złożony. Wchodzicie wtedy w film, tryb mieszania i tryb domyślny zmieniacie na przykład na zwielokrotnij. Można też dać to na miękkie światło. I jeśli chcecie, żeby to jeszcze fajniej wyglądało, wchodzicie w maskę, dodajecie maskę, bierzecie podział i tutaj obracacie to. Z początku przesuwacie, żeby waszego podkreślenia nie było widać. Klikacie wtedy keyframe'y i jak już chcecie, żeby podkreślenie było widać, przesuwacie w bok i macie taki fajny efekt. Kolejnym efektem będą takie napisy. Zauważyłem je w jednym z nowszych filmów Cpotworka i sobie pomyślałem, że całkiem fajnie wyglądają, a więc pokażę Wam, jak je zrobić. Piszecie sobie na przykład siema, ustawiacie czcionkę Proxima Nova albo Monster Black i napis ustawiacie tutaj na dole. Dajecie na to obrys na trzydzieści, dajecie też cień i rozmycie zmniejszacie na zero. Można jeszcze więcej coś napisać. Siema. Możecie zmienić też na przykład kolor jakiegoś słowa na inny i potem trzeba zrobić do tego animację popa, którą robi się w ten sposób, że klika się keyframe, skalę ustawia się na zero, przesuwa się o dziesięć klatek w prawo, skalę ustawia się na sto dziesięć, przesuwa się o siedem klatek w prawo i skalę ustawia się na sto. I w momencie, kiedy tekst nam się już kończy, klikamy keyframe w keyframe w pozycji, przesuwamy na sam koniec i zjeżdżamy na sam dół. Potem Alt plus K i tworzymy smooth animację. Wygląda to w ten sposób. Można jeszcze dać takie gniecenie się trochę, a więc wchodzicie w animację, pętla i bierzecie taki efekt jak skręcanie. Potem jeszcze kopiujecie te teksty, żeby wszystko było picuś glanciś i wygląda to w ten sposób. Kolejnym efektem będą takie przejścia kółkowe. Macie jakieś tło i bierzecie coś, co chcecie wyanimować. Wchodzicie w maskę, dodaj maskę i załóżmy bierzecie kółko. Lekko dalej klikacie keyframe i to powiększacie. A z przodu klikacie keyframe i to pomniejszacie na maksa. Można też zrobić innego rodzaju maski, które robi się w ten sposób, że bierzecie maskę z podziałem, najpierw jedziecie maksymalnie do góry, klikacie keyframe, dalej klikacie keyframe i jedziecie maksymalnie na dół. Sorry, że ci przerwę, ale chciałbym bardzo podziękować mojemu widzowi Kubie Gaming, który zrobił mi bardzo fajne profilowe. Ostatnim efektem już będą takie napisy, jak tutaj widzicie. Je się robi w taki sposób: bierzecie tekst, piszecie subskrybuj, dajecie czcionkę tutaj Monster Black i zajmujecie się zrobieniem animacji dla tego, a więc klikacie keyframe, skala idzie na jeden, przesuwacie się dziesięć klatek w prawo, skala na sto dziesięć, przesuwacie się o siedem klatek w prawo, skala na sto. A na końcu tekstu klikacie keyframe w pozycji i w obróceniu, a już tak na samym końcu, znaczy wcześniej to było blisko końca, przesuwacie ten tekst na dół i go też obracacie na takie no coś koło trzynastu na przykład. Zduplikować warstwę, na tej na górze dać, dać poświatę, którą się ustawia siedemdziesiąt na trzydzieści, a na tym tekście na dole obrys, który się ustawia na trzydzieści albo dwadzieścia pięć, cień, który się ustawia na piąteczkę. To by było na tyle z tego odcinka. Wbijajcie na Discorda, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. <sighs> Widzimy się w kolejnych filmach.